W drugi dzień Mistrzostw Polski Juniorów wybraliśmy się do kieleckiego klubu Focus, w którym odbywa się rywalizacja dziewcząt. W stawce o medale walczy 16 najbardziej utalentowanych zawodniczek. W dalszym ciągu trwa rywalizacja w odmianę 8 bil i jak na razie pewne medale mają Anita Sochacka z klubu Sneakers Rękoraj i wychowanka klubu Nosan Kielce Agata Sidło. Kto zostanie nową mistrzynią Polski, dowiemy się już jutro, natomiast w dzisiejszym finałowym pojedynku w odmianę 9 bil zmierzyły się ze sobą Weronika Karwik z UKS Bila z Duny i Agata Sidło z klubu Nosan Kielce. Weronika popełniła zbyt dużo błędów, których nie omieszkała wykorzystać jej przeciwniczka. W ostatniej partii zawodniczka z UKS Bila z Duny wraz z bilą numer 9 wbiła bilę białą, ostatecznie przegrywając 5-0. Brązowe medale wywalczyły Agnieszka Kolecka z Bilardowej Akademii Rokietnica i Aleksandra Wanat z Pino Dębica. To pierwszy tytuł mistrzowski w karierze młodej Kielczanki.
Jest ze mną mistrzyni Polski w 9 bil. Agato, to twoje pierwsze złoto. Powiedz mi, co czułaś, wchodząc na najwyższy stopień podium?
No, przede wszystkim czułam ogromną radość, ponieważ w tamtym roku już wiedziałam, że mam szansę wygrać złoto. No niestety nie udało się.
Powiedz mi proszę, co się zmieniło względem poprzedniego roku?
Myślę, że stres trochę odpuścił, emocje trochę odpadły, co na plus działa. Myślę, że dużo więcej godzin poświęconych przy stole też ma znaczenie.
A powiedz mi, komu zadedykujesz swój pierwszy historyczny tytuł mistrzyni Polski?
Myślę, że tacie, który wspiera mnie duchowo zawsze.
Zanim przejdziemy do podsumowania odmiany 9 bil i 14-1 w grupie juniorów młodszych i starszych, pokażemy Wam, jak wyglądało nasze spotkanie z tatą świeżo upieczonego mistrza Polski Michała Muklewicza.
Szanowni Państwo, ze mną po raz kolejny tutaj w Kielcach Zbigniew Muklewicz, ale pewnie tych okazji do rozmów będzie jeszcze sporo. Czy spodziewał się Pan takiego otwarcia w wykonaniu Michała już na początku turnieju?
Nie, nie spodziewałem się, mimo że medale były już rok temu, dwa brązowe właśnie w dziewiątkę i w dziesiątkę, czyli tak jakby odmiany rotacyjne są jego trochę domeną. Przyjechaliśmy tutaj walczyć o dobre miejsca, natomiast nie nakładamy na naszych chłopaków żadnej presji. Mają pokazać dobry bilard. Jak będą wyniki, to będą.
W jaki sposób tutaj już na miejscu, na bieżąco wspiera Pan syna?
Dobrym słowem, <laughs> obecnością na co dzień z nim.
Nie, proszę mi powiedzieć, jakiego wydźwięku w Wejherowie spodziewa się pan po sukcesie syna, tym pierwszym?
No, na ten wydźwięk musimy sobie sami zapracować, to znaczy musimy to puścić do mediów, do telewizji, do gazety. Nie ukrywam, że rok temu po tych medalach brązowych dostał Michał również nagrodę finansową od wójta gminy Wejherowo.
Jakie medale zdobędzie jeszcze Michał? Albo na jakiego stać?
Byłbym zadowolony, gdyby jeszcze jeden medal indywidualnie i w drużynie.
Przechodzimy do podsumowania odmiany 14-1 w grupie juniorów młodszych. Brązowe medale zdobyli Kamil Szonszor z klubu Limonare Arkadia Tczew i Konrad Kleinschmidt z Pool Bilard Wejherowo. W pojedynku finałowym zmierzyli się ze sobą Wiktor Zieliński, Hades Poznań i Daniel Macioł, Nosan Kielce. Przed pojedynkiem ciężko było wyłonić faworyta. Lepszym jednak okazał się Daniel Macioł, kończąc mecz w niespełna kilku podejściach. Wielkie gratulacje za srebrny medal dla Wiktora Zielińskiego. Dla Daniela Macioła był to kolejny tytuł mistrzowski w jego juniorskiej karierze.
I powiedz mi, co czułeś, wbijając ostatnie kule na złoty medal?
Wielką radość przede wszystkim. Najlepszy mecz właśnie zagrałem w tym finale i to mnie bardzo dużą radość sprawiło.
Jakie plany medalowe na pozostałe odmiany?
Chciałbym oczywiście zdobyć 2 złota.
W grupie juniorów starszych w odmianie 14-1 brązowymi medalistami zostali Paweł Kaczmarek z Bilard Studio Warszawa i Mateusz Robiński z Hadesu Poznań. Finał zapowiadał się bardzo ciekawie. Może początek nie był najlepszy, ale druga połowa zdecydowanie należała do Patryka Statkiewicza, który zwyciężył 70-10. Srebrny medal trafił do Dawida Tonojana z klubu Mosir Kętrzyn. Nowym mistrzem Polski został Patryk Statkiewicz z Pool Bilard Wejherowo.
Jest ze mną Patryk Statkiewicz, mistrz Polski juniorów w odmianę 14-1. Patryk, wracasz na najwyższy stopień podium po 3 latach. Który medal smakuje lepiej?
Myślę, że właśnie ten zdobyty tutaj w tym roku, bo tam jeszcze, że tak powiem, nie byłem świadomy tego, że mogę pojechać na Mistrzostwa Europy, a jednak tutaj jest ta presja, bo od 3 lat nie zdobywałem tych medali.
A jak ocenisz swoje dotychczasowe starty tutaj na Mistrzostwach Polski Juniorów w Kielcach?
Wczoraj Nie poszło, było piąte miejsce, zresztą grałem też na telewizyjnym, prowadząc 4-0, przegrałem 7-4. Myślę, że całkiem fajnie się grało, z tym, że no czasami brakuje tych końcówek.
W odmianę 9 bil w grupie juniorów młodszych brązowy medal trafił do Daniela Macioła z Nosanu Kielce i Krystiana Ćwikły z Hadesu Poznań. Srebrnym medalistą został również z Hadesu Poznań Wiktor Zieliński, a nowym mistrzem Polski Michał Muklewicz z Pool Bilard Wejherowo. W grupie starszej na najniższym stopniu podium stanęli Konrad Modrzejewski z Włocławka i Kacper Storczyk z UKS 13 Joker Tomaszów Mazowiecki. Wicemistrzem Polski został Mikołaj Ząbecki z UKS 13 Joker Tomaszów Mazowiecki, a złoto trafiło w ręce Dawida Tonojana z klubu Mosir Kętrzyn. Kończymy na dziś i zapraszamy na transmisję na żywo na tvsports.pl, a już jutro kolejny materiał z relacji z Mistrzostw Polski Juniorów w Pool Bilard 2014.